Wśród głębokiej już nocy Kmicic zapukał znowu do celi księdza przeora, gdzie pan Czarniecki czekał także na niego. Obaj z księdzem ledwie go poznali, taki z niego był Szwed wyśmienity. Wąsy podkręcił pod oczy i rozczapierzył na końcach. Nałożył kapelusz na bakier i wyglądał zupełnie na jakiegoś rajtarskiego oficera znakomitego rodu. Dali Bóg, aż człek mimowoli za szable ima na jego widok, rzekł pan Piotr. Świecę z daleka, zawołał Kmicic. Coś wam pokażę. I gdy ksiądz Kordecki skwapliwie usunął świecę, pan Andrzej położył na stole kiszkę długą na półtorej stopy, a grubą jak ramię tęgiego męża, uszytą ze smolistego płótna i wyładowaną do twarda prochem. Z jednego jej końca zwieszał się długi sznurek, ukręcony z kłaków przesyconych siarką. No, rzekł, jak onej kolubrynie tę dryjakiew w gębę włożę i sznureczek podpalę, to jej się brzuch rozpęknie. Lucyper by się rozpękł, zakrzyknął pan Czarniecki. Lecz wspomniał, że nieczystego imienia lepiej nie wymawiać i uderzył się w gębę. A czymże sznureczek zapalisz? Spytał ksiądz Kordecki. W tym jest całe perikulum wyprawy, bo muszę ogień krzesać. Mam krzemień grzeczny, hubkę suchą i krzesiwo z przedniej stali, ale hałas się uczyni i mogą coś pomiarkować. Sznurka mam nadzieję, że już nie ugaszą, bo będzie wisiał armacie u brody i ciężko go nawet będzie dostrzec. Zwłaszcza, że się będzie tlił chciwie. Ale za mną mogą się w pogoń puścić, a ja prosto do klasztoru nie mogę uciekać. Czemu nie możesz? Pytał ksiądz. Bo wybuch by mnie zabił. Jak tylko skrę na sznurku zobaczę, muszę zaraz w bok pyżgać, co siły w nogach, i ubiegłszy z półsta kroków, pod szańcem na ziemi przypaść. Dopiero po wybuchu będę rwał ku klasztorowi. Boże, Boże, ileż to niebezpieczeństw, rzekł przeor, wznosząc oczy ku niebu. Ojcze kochany, tak jestem pewien, że do was wrócę, że się mnie nawet żewliwość nie ima, która w podobnej okazji powinna mnie ułapić. Ale nic to. Bądźcie zdrowi i módlcie się, żeby mi Pan Bóg pofortunił. Odprowadźcie mnie jeno do bramy. Jakże to? Zaraz chcesz iść? Pytał pan Czarniecki. Mamże czekać, aż rozednieje? Albo aż mgła opadnie? Czy to mi głowa niemiła? Lecz nie poszedł tej nocy pan Kmicic, bo właśnie kiedy doszli do bramy, jak na złość ciemność poczęła się rozjaśniać. Słychać było przy tym jakiś ruch przy olbrzymim dziale. Nazajutrz z rana przekonali się oblężeńcy, że przetoczono je w inne miejsce. Odebrali podobno Szwedzi jakoweś doniesienie o wielkiej słabości muru nieco opodal, na zawrocie, koło południowej baszty, i tam postanowili skierować pociski. Może i ksiądz Kordecki nie był obcy tej sprawie, gdyż poprzedniego dnia widziano starą kostuchę wychodzącą z klasztoru. Używano zaś jej głównie, gdy chodziło o rozsiewanie między Szwedami fałszywych doniesień.
Bądź co bądź, był to z ich strony błąd, bo oblężeńcy mogli tymczasem naprawić w danym miejscu mur, silnie już nadwątlony, a czynienie nowego wyłomu musiało znów zabrać kilka dni. Noce ciągle były jasne, dni zgiełkliwe. Strzelano ze straszliwą usilnością. Duch zwątpienia znów zaczął przelatywać nad oblężonymi. Byli tacy między szlachtą, którzy po prostu chcieli się poddać. Niektórzy zakonnicy stracili także serce. Opozycja nabierała siły i powagi. Ksiądz Kordecki stawiał jej czoło z niepohamowaną energią, ale zdrowie jego poczęło szwankować. Tymczasem Szwedom nadchodziły nowe posiłki i transporta z Krakowa. Mianowicie straszliwie palne pociski kształtu rur żelaznych napełnionych prochem i ołowiem. Te więcej jeszcze strachu niż szkód przyczyniły oblężonym. Kmicic od czasu jak powziął zamiar wysadzenia prochem kolubryny, przykrzył sobie w fortecy. Co dzień też z utęsknieniem spoglądał na swoją kiszkę. Po namyśle uczynił ją jeszcze większą, tak że miała blisko łokieć długości, a gruba była jak cholewa. Wieczorem z murów rzucał chciwe spojrzenia w stronę działa, potem niebo rozpatrywał jak astrolog. Ale księżyc jasny, rozświecający śnieg, udaremniał ciągle jego przedsięwzięcie. Aż nagle przyszła odwilż. Chmury zawaliły widnokrąg i noc uczyniła się ciemna, choć oko wykol. Pan Andrzej wpadł w taki humor, jakby go kto na sułtańskiego dzianeta wsadził i ledwie północ uderzyła, znalazł się przy panu Czarnieckim w swoim rajtarskim stroju i z kiszką pod pachą. Idę, rzekł. Czekaj, dam znać przeorowi. A, dobrze. No, panie Pietrze, daj gęby i ruszaj po księdza Kordeckiego. Czarniecki pocałował go serdecznie i zawrócił. Ledwie uszedł ze trzydzieści kroków, zabielał przed nim ksiądz Kordecki. Domyślał on się sam, że Kmicic wyruszy i szedł go pożegnać. Babinicz gotów. Czeka tylko na waszą wielebność. Spieszę, spieszę, odpowiedział ksiądz. Matko Boska, ratujże go i wspomagaj. Po chwili stanęli obaj przy przechodzie, gdzie pan Czarniecki zostawił Kmicica, lecz pana Andrzeja nie było już ani śladu. Poszedł, rzekł ze zdumieniem ksiądz Kordecki. Poszedł, odrzekł pan Czarniecki. A zdrajca, mówił z rozrzewnieniem przeor. Chciałem mu jeszcze ten szkaplerzyk na szyję włożyć. Umilkli obaj. Milczenie było dokoła, bo dla zbyt ciemnej nocy nie strzelano z obu stron. Nagle pan Czarniecki szepnął żywo. Jak mi Bóg miły, tak nawet nie stara się iść cicho. Słyszysz wasza wielebność kroki? Śnieg chrzęści. Najświętsza panno, osłaniajże sługę swego, powtórzył przeor. Czas jakiś słuchali obaj pilno, dopóki raźne kroki i chrzęst śniegu nie ucichły.
Wie wasza wielebność co? Poszepnął Czarniecki. Chwilami myślę, że mu się uda i nic się o niego nie boję. To bestia. Poszedł tak, jakby szedł pod wiechę gorzałki się napić. Co za fantazja w tym człeku. Albo on nałoży wcześnie głową, albo hetmanem zostanie. Hm. Żebym go nie znał sługą Marii, myślałbym, że ma... Dajże mu Boże szczęście. Daj mu Boże, bo takiego drugiego kawalera nie masz w Rzeczypospolitej. Tak ciemno, tak ciemno, rzekł ksiądz Kordecki. A oni się od czasu waszej nocnej wycieczki strzegą. Może na cały szereg wpaść, ani się obejrzy. Tego nie myślę. Piechota stoi, to wiem, i pilnują się bardzo, ale przecież stoją na szańcu, nie przed szańcem, nie przed wylotami własnych armat. Jeśli kroków nie usłyszą, to może się łacno pod szaniec podsunąć, a potem go sama wyniosłość osłoni. Uff. Tu sapnął i urwał pan Czarniecki, bo z oczekiwania i trwogi serce poczęło mu bić jak młotem, a w piersiach tchu mu nie stało. Ksiądz począł żegnać ciemności. Nagle trzecia osoba stanęła przy dwóch rozmawiających. Był to pan Miecznik Sieradzki. A co tam? Spytał. Babinicz poszedł na ochotnika prochami kolubrynę rozsadzać. Jak to? Co? Wziął kiszkę z prochem, sznur, krzesiwo i poszedł. Pan Zamojski ścisnął sobie głowę dłońmi. Jezus Maria, Jezus Maria, rzekł. Sam jeden? Sam jeden. Kto jemu pozwolił? Toż to jest niepodobieństwo. Ja. Dla mocy Bożej wszystko jest podobne. Nawet i powrót jego szczęśliwy, odpowiedział ksiądz Kordecki. Zamojski umilkł. Czarniecki począł parskać ze wzruszenia. Módlmy się, rzekł ksiądz. Klękli we trzech i zaczęli się modlić. Ale niepokój podnosił włosy na głowie dwom rycerzom. Upłynął kwadrans, potem pół godziny, potem godzina, długa jak wieki. Już chyba nic nie będzie, rzekł pan Piotr Czarniecki i odetchnął głęboko. Nagle w dalekości buchnął olbrzymi słup ognia i huk, jakby wszystkie gromy nieba zwaliły się na ziemię. Wstrząsnął murami, kościołem i klasztorem. Wysadził! Wysadził! Począł krzyczeć pan Czarniecki. Nowe eksplozje przerwały mu dalsze słowa, a ksiądz rzucił się na kolana i wzniósłszy ręce do góry wołał ku niebu: Matko Najświętsza, opiekunko, patronko, wróć go szczęśliwie! Gwar uczynił się na murach. Załoga, nie wiedząc, co się stało, chwyciła za broń. Z cel poczęli wypadać zakonnicy. Nikt już nie spał, nawet niewiasty zerwały się ze snu.
Pytania i odpowiedzi zaczęły się krzyżować jak błyskawice. Co się stało? Szturm! Działo szwedzkie pękło! Wołał jeden z puszkarzy. Cud! Cud! Działo największe pękło! Ta kolubryna! Gdzie ksiądz Kordecki? Na murach, modli się, on to sprawił. Babinicz działo wysadził, wołał pan Czarniecki. Babinicz, Babinicz! Chwała Pannie Najświętszej! Już nam nie będą szkodzili! Jednocześnie odgłosy zamieszania poczęły dolatywać i ze szwedzkiego obozu. Na wszystkich szańcach zabłysły ognie. Słychać było coraz większy rejwach. Przy świetle ognisk widziano masy żołnierzy poruszających się bezładnie w rozmaite strony. Zagrały trąbki, bębny warczały ciągle. Do murów dolatywały krzyki, w których brzmiała trwoga i przerażenie. Ksiądz Kordecki klęczał ciągle na murze. Na koniec noc poczęła blednąć, lecz Babinicz nie wracał do twierdzy. Co tedy działo się z panem Andrzejem i jakim sposobem zdołał przywieść swój zamiar do skutku? Wyszedłszy z twierdzy, postępował czas jakiś krokiem pewnym i ostrożnym. Przy samym końcu pochyłości przystanął i słuchał. Cicho było na oku, za cicho nawet. Także kroki jego chrzęściły wyraźnie po śniegu. W miarę też jak oddalał się od murów, postępował coraz przezorniej. I znowu stanął, i znowu słuchał. Bał się trochę pośliznąć i upaść, a to aby swej drogocennej kiszki nie zamoczyć, więc wydobył rapier i wspierał się na jego ostrzu. Pomogło to wielce. Tak macając przed sobą drogę, po upływie pół godziny usłyszał lekki szmer wprost przed sobą. A, czuwają. Wycieczka nauczyła ich ostrożności, pomyślał. I szedł dalej, bardzo już wolno. Cieszyło go to, że nie zbłądził, bo ciemność była taka, że końca rapieru nie mógł dojrzeć. Tamte szańce są znacznie dalej, więc idę dobrze, szepnął sobie. Spodziewał się też nie zastać przed szańcem ludzi, bo właściwie mówiąc nie mieli tam nic do roboty, zwłaszcza po nocy. Mogło tylko być, że na jakieś sto lub mniej kroków stały pojedyncze straże, ale miał nadzieję łatwo je przy takiej ciemności wyminąć. W duszy było mu wesoło. Kmicic nie tylko był człowiek odważny, lecz i zuchwały. Myśl rozsadzenia olbrzymiej kolubryny radowała do głębi jego duszę. Nie tylko jego bohaterstwo, nie tylko jako niepożyta dla oblężonych przysługa, ale jako okrutna psota wyrządzona Szwedom. Wyobrażał sobie, jak się przerażą, jak Miller będzie zębami zgrzytał, jak będzie poglądał w niemocy na owe mury i chwilami śmiech pusty go brał.
I jak sam poprzednio mówił, nie doznawał żadnej żewliwości ni strachów, niepokojów, ani mu do głowy nie przychodziło, na jak straszne sam naraża się niebezpieczeństwo. Szedł tak, jak idzie żak do cudzego ogrodu szkodę w jabłkach czynić. Przypomniały mu się dawne czasy, kiedy to Chowańskiego podchodził i nocami wkradał się do trzydziestotysięcznego obozu w dwieście takich jak sam zabijaków. Kompanionowie stanęli mu na myśli. Kokosiński, olbrzymi kulwiec Hippocentaurus, centkowaty Ranicki z senatorskiego rodu i inni. Więc westchnął na chwilę za nimi. Zdaliby się teraz, szelmy, pomyślał. Można by jednej nocy ze sześć armat rozsadzić. Tu trochę ścisnęło go uczucie samotności, lecz na krótko. Wnet pamięć przywiodła mu przed oczy Oleńkę. Miłość ozwała się w nim z niezmierną siłą. Rozczulił się. Żeby choć ta dziewczyna mogła go widzieć, dopiero by uradowało się w niej serce. Myśli ona może jeszcze, że on Szwedom służy. A pięknie służy, zaraz im się przysłuży. Co to będzie, jak ona się dowie o tych wszystkich jego hazardach? Co ona sobie pomyśli? Pomyśli pewnie, wicher on jest. Ale jak przyjdzie do rzeczy, czego inny nie uczyni, to on uczyni. Gdzie inny nie pójdzie, on pójdzie. Taki to ten Kmicic. Jeszcze ja nie tyle dokażę, rzekł sobie pan Andrzej i chełpliwość owładnęła go zupełnie. Jednakże mimo tych myśli nie zapomniał, gdzie jest, dokąd idzie, co zamierza czynić i począł iść jak wilk na nocne pastwisko. Obejrzał się za siebie raz i drugi. Ni kościoła, ni klasztoru. Wszystko pokryła gruba, nieprzenikniona pomroka. Miarkował jednak po czasie, że musiał już dojść daleko i że szaniec może być tuż, tuż. Ciekawym, czy straże są, pomyślał. Lecz nie zdołał ujść jeszcze dwóch kroków od chwili, w której sobie zadał to pytanie, gdy nagle przed nim rozległ się tupot miarowych kroków i kilka naraz głosów spytało w różnych odległościach. Kto idzie? Pan Andrzej stanął jak wryty. Uczyniło mu się nieco ciepło. Swój! Odezwały się inne głosy. Hasło? Upsala! Odzew? Korona! Kmicic zmiarkował w tej chwili, że to straże się zmieniają. Dam ja wam Upsalę i koronę, mruknął. I uradował się. Była to istotnie dla niego okoliczność nader pomyślna, bo mógł linię straży przejść właśnie w chwili zmiany wart, gdy stąpania żołnierzy głuszyły jego własny krok. Jakoż tak uczynił bez najmniejszej trudności i szedł za wracającymi żołnierzami dość śmiało, aż do samego szańca. Tam oni wykręcili, by go obejść, on zaś posunął się szybko ku fosie i ukrył się w niej.
Tymczasem rozwidniło się cokolwiek. Pan Andrzej i za to podziękował niebu, inaczej bowiem nie mógłby po omacku znaleźć upragnionej kolubryny. Teraz, zadzierając z rowu głowę do góry i wytężając wzrok, ujrzał nad sobą czarną linię oznaczającą brzeg szańca i równie czarne zarysy koszów, między którymi stały działa. Mógł nawet dojrzeć ich paszcze wysunięte nieco nad rowem. Posuwając się zwolna wzdłuż rowu, odkrył nareszcie swoją kolubrynę. Wówczas stanął i począł nasłuchiwać. Z szańca dochodził szmer. Widocznie piechota stała wedle dział w gotowości, ale sama wyniosłość szańca zakrywała Kmicica. Mogli go usłyszeć, nie mogli zobaczyć. Teraz chodziło mu tylko o to, czy z dołu potrafi dostać się do otworu armaty, która wznosiła się wysoko nad jego głową. Na szczęście boki rowu nie były zbyt spadziste, a oprócz tego nasyp świeżo uczyniony, lubo polewany wodą, nie zdołał zamarznąć, gdyż od niejakiego czasu panowała odwilż. Wymiarkowawszy to wszystko, Kmicic począł drążyć cicho dziury w pochyłości szańca i piąć się zwolna ku armacie. Po kwadransie pracy zdołał ręką chwycić się za otwór armaty. Przez chwilę zawisnął w powietrzu, lecz niepospolita jego siła pozwoliła mu utrzymać się tak, dopóki nie zasunął kiszki w paszczę armaty. Naścij, piesku, kiełbasy, mruknął. Tylko się nią nie udław. To rzekłszy, spuścił się na dół i począł szukać sznurka, który przyczepiony do zewnętrznego końca kiszki zwieszał się w rów. Po chwili zmacał go ręką. Lecz teraz przychodziła największa trudność, bo należało skrzesać ognia i sznurek zapalić. Kmicic zatrzymał się przez chwilę, czekając, aż szmer nieco większy uczyni się między żołnierzami na szańcu. Na koniec począł uderzać z lekka krzesiwkiem w krzemień. Lecz w tej chwili nad głową jego rozległo się w niemieckim języku pytanie. A kto tam w rowie? To ja, Hans, odrzekł bez wahania Kmicic. Stempel mi diabli do rowu wzięli, więc krzeszę ogień, by go znaleźć. Dobrze, dobrze, odrzekł puszkarz. Szczęście, że się nie strzela, bo samo powietrze łeb by ci urwało. Aha, pomyślał Kmicic, więc kolubrynka prócz mego naboju ma jeszcze swój własny. Tym lepiej. W tej chwili wysiarkowany sznurek zajął się i delikatne iskierki poczęły biec ku górze po jego suchej powierzchni. Czas był zmykać. Kmicic więc puścił się, nie tracąc minuty, wzdłuż rowu, co sił w nogach, nie bardzo już zważając na hałas, jaki czynił. Lecz gdy ubiegł jakieś dwadzieścia kroków, ciekawość przemogła w nim poczucie straszliwego niebezpieczeństwa. Nuż sznurek zgasł. Wilgoć jest w powietrzu, pomyślał. I zatrzymał się.
Rzuciwszy za siebie spojrzenie, ujrzał jeszcze iskierkę, ale już nierównie wyżej niż ją zostawił. Ej, czy ja nie za blisko? Rzekł sobie i strach go zdjął. Puścił się znowu całym pędem. Nagle trafił na kamień. Upadł. Wtem huk straszliwy rozdarł powietrze. Ziemia zakolebała się. Rozrzucone szczątki drzewa i żelaza, kamienie, bryły lodu, ziemi zaświstały mu koło uszu i tu skończyły się jego wrażenia. Potem rozległy się nowe, kolejne wybuchy. To jaszcze z prochem stojące w pobliżu kolubryny eksplodowały od pierwszego wstrząśnienia. Lecz pan Kmicic już tego nie słyszał. Leżał bowiem jak martwy w rowie. Nie słyszał również, jak po chwili głuchej ciszy rozległy się jęki ludzkie, krzyki i wołania na pomoc. Jak na miejsce wypadku zbiegła się blisko połowa wojsk szwedzkich i sprzymierzonych. Jak następnie przyjechał sam Miller w towarzystwie całego sztabu.